Cześć wszystkim, Pasieka Słodka Natura. Chciałem pokazać, co się dzieje u mnie na pasiece. Ruch jest niesamowity. Dzisiaj mamy 9 maja. Pszczoły już po dwie, nadstawki dadanowskie, wielkopolskie, różnie. Po jednej. Trochę odkładów. No i tak, akacje, które żeśmy sadzili w zeszłym roku, już mają liście. Tam starter. Tam drugi starter. 11 uli wczoraj na rzepak sobie pojechało, dzisiaj pojedzie chyba drugie 11. No, tu już muszą dostać kolejną nadstawkę. Niektóre rodziny, niektóre dopiero pierwszą. No i tak, cały czas zarobiony. Węzę dzisiaj robimy wieczorkiem. Trochę ramek pracy trzeba będzie przetopić. No nic, zabieram się do roboty, idę kolejne nadstawki dokładać, bo wiosna w tym roku jest naprawdę zupełnie inna. Pozdrawiam, Pasieka Słodka Natura.